Znasz kogoś, kto się odchudza i stosuje berberynę? A może Ty jej używasz? W tej rolce powiem Ci, kiedy to jest bezpieczne, a kiedy należy podejść do niej z ostrożnością. Berberyna jest substancją, która od setek lat była wykorzystywana w medycynie chińskiej i ma potwierdzone działanie. Hamuje stres oksydacyjny, czyli działa ochronnie na nasze komórki. Może wykazywać działanie hepatoprotekcyjne, czyli chronić komórki wątroby. Pomaga w regulacji profilu lipidowego. Pomaga redukować tkankę tłuszczową. Reguluje gospodarkę węglowodanową i obniża poziom glukozy we krwi. Ale uwaga, w jaki sposób to robi? Zwiększając wydzielanie insuliny z trzustki. W związku z tym, jeśli już masz hiperinsulinemię, czyli za dużą ilość insuliny i nie zmienisz swojej diety, będziesz jadł dużo węglowodanów, cukrów prostych, przetworzonego jedzenia, tego co wpływa na znaczne podnoszenie poziomu glukozy we krwi, Twoja hiperinsulinemia może się pogłębić. Dlatego pamiętaj, że berberyna to nie jest magiczna kapsułka, bazą jest odpowiednia dieta. I dopiero wtedy berberyna może realnie wspierać Twoje zdrowie metaboliczne i możesz ją maksymalnie wykorzystać.